Cześć, zapraszam Was do kolejnego tłumaczenia zdań. Dzisiaj jak zwykle przetłumaczymy kolejne trzy zdania, które zawierają słówka, zwroty niezbędne podczas codziennych rozmów w języku niemieckim. Zaczynamy! Pierwsze nasze dzisiejsze zdanie brzmi: tutaj jest mały prezent jako podziękowanie za Twoją dużą pomoc. To zdanie jest z rekcją rzeczownika, podziękowanie za, to rekcja rzeczownika. Zaraz Wam powiem, pokażę, jak ta rekcja rzeczownika brzmi w języku niemieckim. Jeżeli chcecie samodzielnie przetłumaczyć to zdanie, to zatrzymajcie w tym momencie lekcję, przetłumaczcie, a potem sprawdźcie z moim tłumaczeniem. A jeżeli chcecie, potrzebujecie rekcję rzeczownika, to już ją pokazuję. Podziękowanie za to der Dank an łączy się z akuzatywem, ale również może być der Dank für, łączy się z akuzatywem i to także jest poprawne. Der Dank an lub für. Oba przyimki w tym przypadku łączą się z biernikiem, czyli to jest nasz niemiecki akuzatyw. No właśnie, wróćmy teraz do naszego zdania. Tutaj jest mały prezent jako podziękowanie za Twoją dużą pomoc. Oczywiście nasze zdanie zaczniemy od tutaj, czyli hier. Na drugim miejscu musi się znaleźć czasownik, czyli ist. Mały prezent. Prezent to das Geschenk i z tym das Geschenk musimy właśnie zadziałać. Jakiś mały prezent. Tutaj bym użyła rodzajnika nieokreślonego, czyli ein kleines Geschenk. Jako. Jako mówimy als. Na przykład ja pracuję jako, ich arbeite als, więc jako to als. Als Dank an deine große Hilfe. Hier ist ein kleines Geschenk als Dank an deine große Hilfe. Widzę, że napisałam an ihre große Hilfe. Ihre będzie oznaczało za Pani dużą pomoc, za Pana dużą pomoc, bądź za Państwa dużą pomoc, czyli mamy tu formę grzecznościową, ale jeżeli tłumaczymy to nasze zdanie, to powinno być an deine große Hilfe. Hier ist ein kleines Geschenk als Dank an albo für deine große Hilfe. Nasze drugie zdanie brzmi: powinno się częściej zapraszać swoich przyjaciół do siebie. Myślę, że tutaj jedynym słówkiem takim potrzebnym i być może trudniejszym jest zapraszać do. To jest rekcja czasownika dla odmiany. Jak powiedzieć zapraszać do? Zapraszać do to czasownik rozdzielnie złożony einladen, łączy się z przyimkiem zu. Einladen zu i łączy się z celownikiem, czyli to jest nasz niemiecki datyw. Einladen zu plus datyw. Wróćmy teraz do naszego zdania.
Powinno się częściej zapraszać swoich przyjaciół do siebie. Powinno się, mamy tutaj taką formę bezosobową. Jeżeli mamy formę bezosobową w stylu w Polsce je się, pije się, to używamy osoby man, po której czasownik odmieniamy tak jak po trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli tak jak po er, sie, es, czyli man soll swoich przyjaciół, czyli seine Freunde, częściej. Częściej to stopień wyższy od przymiotnika oft, czyli oft, häufiger am häufigsten. Wybierzemy oczywiście häufiger. Man soll seine Freunde häufiger do siebie. Do wiemy z lekcji czasownika, że to zu, zu sich, do siebie. I na końcu oczywiście drugi czasownik w bezokoliczniku, czyli w tym przypadku einladen. Man soll seine Freunde häufiger zu sich einladen. Czasownik jest rozdzielnie złożonym czasownikiem, ale jeżeli jest na końcu w formie bezokolicznika, to oczywiście go nie rozdzielamy. I nasze ostatnie dzisiejsze zdanie brzmi: ona przychodzi bezpośrednio z domu lub z zakupów. Nie przygotowałam tu słowniczka, bo myślę, że wszystkie słówka są znane. Jeżeli przychodzimy z jakiegoś miejsca, to użyjemy tutaj w tych przypadkach von. Von łączy się z celownikiem. Wyjątkiem jest dom. No właśnie, dlatego celowo użyłam tutaj z domu, bo jeżeli nie znacie tego wyjątku, to dobrze go poznać, bo myślę, że często mówimy, już wychodzę z domu, zaraz wyjdę z domu, przychodzę z domu, tak? Więc to jest taki zwrot, który warto znać. Bezpośrednio to po prostu direkt. Ona przychodzi bezpośrednio z domu lub z zakupów. Sie kommt direkt von zu Hause, czyli von zu Hause oznacza z domu, oder vom Einkaufen. Vom, bo to jest skrót od von dem. Nie mówimy von dem, tylko skracamy to do formy vom. Vom Einkaufen. I to wszystko w naszym dzisiejszym tłumaczeniu zdań. Dajcie koniecznie znać, czy te zdania są dla Was trudne, czy może nie, czy może rzeczywiście z łatwością je przetłumaczyliście. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym tłumaczeniu zdań.